Pierwsza emotka, czas start.
Samochód? No samochód to Budda chyba najbardziej się wyróżnia samochodowo.
Samochód. <laughs> No, <laughs> ja wiem.
Ale co za youtuber? Ja wiem.
E, to proste, stary.
Z ekipy. On był kiedyś w ekipie.
Można by do tego wielorako podejść, nie? Mo można...
Mhm. Może to być na przykład czerwone Ferrari na przykład, Amadeusz.
Może być czerwona, ta fura, co miał Freeze, co udała, że wcale nie jest czerwona. To może być multipla, którą oni pojechali, tylko że to nie jest multipla.
Co?
To mała samochód, to może być mini Mike.
Ja
To jest, to jest, to jest właśnie ja na jakichś tam zadaniach z matematyki. Jest coś prostego, a ja sobie wyobrażam nie wiadomo co. No ja tak właśnie też mam roz, takie rozkminy.
wiedziałem, kogo biorę do odcinka. Gościu ma taką wiedzę o YouTubie, że...
To może być... To może być ktoś garbaty.
Niestety muszę
Dobra.
Freeze.
narzucić limit. Źle.
Freeze dajesz?
No nie!
Dobra, Bud.
Freeze, że, że freeze, że zatrzymajmy się na chwilę.
A, okej.
Eee, wcale to nie było, nie, to nie,
<laughs>
Nie uznaję tego.
nie, nie, nie.
Dobra, dla mnie Budda.
No gdzie?
Dobrze.
No Budda, no
Dobrze!
Było.
wiadomo, no. No dobra, to jest czajnik, to już nawet było w tym prologu całym.
Czajnik.
Dobrze.
Albo jakiś dzban. Czyli czajnik.
To jedno i to samo.
<laughs> Czyli tak.
A dzbana czajnik to samo imię?
Pozdrawiamy cię, Czajnik.
Jajko, okulary, gadanie. <laughs> Łysy ktoś? Ej, to może być. Gimper.
Pierwszy byłem.
Okej. No.
No. Ty nawet nie zobaczyłeś tego, a już będziesz mi...
Eee, no i luz. I luz, luz. Ktoś to miał wykastrowane jedno jajo, albo
Dobra.
Ja wiem, kto to jest.
jajo patrzeć na jajo gadać. Poczekaj.
Pięć, cztery, trzy, dwa.
Jelenie jaja by mogły być. Jelenie jaja. Na maksa dobre by to było.
Nikt nie pamięta jelenich jaj w ogóle.
Ale oj, no dobra, ale
Ej, ja pamiętam, no, ja mam bluzę z jelenich jaj, którą wygrałem, za darmo dostałem.
jakby ktoś pamiętał, to tylko rozkmincie to, że oni nagrywali okularami.
No.
Oni mówili, jest
Ej, ale faktycznie, oj, Wojtek ma bardzo dużą rację. Jelenie jaja jest jajo, nagrywali okularami, okularami i gadali głupoty. Ty.
tak? I jest jajo, i jelenie jaja.
Jest.
Mega dobrze pasuje.
Ja nie uznaję, bo nie wiem, co to jest.
dwieście I Q, ale dla mnie to jest Gimper.
Co to tyszka?
O ja.
Dobrze.
Ej, dobra, zgadłem! No, Gimpera.
Dwa, jeden.
Jest okulary, bo ma okulary, no i gada dużo.
No dwa jeden.
Yy, będę narzucał czas, jak będziesz tak szybko klikał.
<laughs> Dobra,
Bo teraz się nie zastanawiasz, co tam jest.
Ale ma fajną pochodnię, tyszka.
poprosimy kolejne.
Koza? Potem koza z tego, z Fify. Aha, czekaj, faktycznie, to może być Goats. A ja dałem koza z Fify. A, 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 a.
Owca W K.
Jak, jak owca to jest kozioł?
No to jest kozą.
Nie! A ty dzisiaj...
Goat? Że może, że ktoś jest goatem? No to ja.
No to właśnie sobie powiedziałeś, no za późno.
Czyli kto?
<laughs> Ja.
Nie no, Goats chyba, tak?
Dobrze.
A.
Jezu, no już nie, nie pamiętałem takich małych youtuberkach.
Jestem głupi, nie?
Uwaga.
Strzelanie, granie, czerwony ten. Czyli chyba ktoś streamuje. Izak.
Dobra, idź pierwszy.
Nie no, on był pierwszy.
No idź już, luz.
Ty byłeś pierwszy.
On był pierwszy.
Jest luz, to jest luz, jest luz.
Nie no, ty byłeś.
<laughs> Jest luz, możesz być pierwszy.
Ty byłeś pierwszy.
Ty byłeś.
Byłeś pierwszy.
Pięć, cztery.
Dobra, y, pistolet, pad i czerwony kolor.
Ale łatwe, nie?
Proszę o odpowiedź.
Nie wiem.
Pytanie przychodzi na ciebie.
Myślę, że...
I teraz nie mam presji czasowej, jako że jestem drugi.
Masz piętnaście sekund.
No dobra. Paintball.
Czy raczej gracz? Gracz? Wcale nie patrzę po minach tutaj chłopaków. Gracz, strzelacz, na przykład może czerwony. Czemu czerwony? Że może osiemnaście plus, czy że w ogóle...
Nie mam pojęcia. Inna platforma?
Stary, jaka jest czerwona?
Co to może...
Izak?
Dobrze.
Tak!
No jest!
A, bo streamer.
No stary. A, no tak.
Streamer! O Jezu, bo
<laughs>
Trzy, dwa.
record.
No.
Zostało jeszcze pięć emotek.
Record video.
Ja pierdzielę.
Skupcie się.
No.
Coś... Yy... Little Monster? A, no czyli do, dobrze, Ola, myśleliśmy, dobra.
Little Monster. Little, Little Monster.
No, zastanawiam się, czy to uznać, ale no...
dziewięć sześć. Little, mo little.
Dobra, uznajmy to, bo wiemy, o kogo chodzi.
No jak? No?
Jakie ma włosy?
No stary, rude, chociaż ostatnio dostrzegłem, że niekoniecznie.
Jaki kolor włosów?
Ale to jest naprawdę Little Monster czy Red Lipstick Monster?
No tak. A to nie to samo?
Ty, Red Lipstick Monster, a jest to Little Monster. Faktycznie jest. Ty.
Czemu ty to prowadzisz, jak ty się nie znasz?
Ale...
Stary, pewnie, że to jest to samo, jest luz. <laughs> trzy trzy, lecimy dalej.
No ale to ona ma rude włosy.
No.
I jest tą fanką Justina Biebera.
I
No to
Dobra, dawaj.
jest mi...
myśleliśmy o tej samej.
No, jest mor.
Tak.
A to dobrze, no to jednak dobrze Wojtek, tak, Little Monster, no.
To uznaję tę odpowiedź. Trzy trzy.
Dawaj.
<laughs>
Dobra, Rezi.
Trąba.
Ja pierwszy byłem.
On był pierwszy.
A, przepraszam.
Jaki trąba, jak tutaj jest y, piorunek, to na pewno y, sabotażysta Rezi.
Wymyślicie jakoś tak bo wy się znacie.
A, ha, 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 ha.
A czemu trąba? Weź mi wy...
Bo miał pioruny kiedyś.
Dlaczego trąba?
A ja, ja wiem, że Piorun i od razu mi się kojarzy z Rezim, bo on ma tą swoją firmę Thunder, nie? Dlatego.
Gdzie miał pioruny?
Miał takie ubrania, że z piorunami.
No, ale skojarzenie.
Naprawdę były takie...
Następna emotka.
W ten, Wardęga, no.
Wardęga.
Skąd wiedziałeś?
Po drzewie.
Dobrze, dobrze. To jest to drzewo.
<laughs>
Po drzewo, po drzewo jest stare.
To jest to drzewo.
cztery cztery?
Tak.
No.
Dobra.
Yy, Fagata.
No co to jest za emotka? Co
Był
To może,
to?
pierwszy.
to, to, na, to może być owca i nie powiecie mi, że nie, że dupa. Wielka dupa, owca. No dobra, ale nie to nie.
Nie, to pewnie Jurek.
No dobra, nie to nie.
Poczekaj, nie, no dobra, mów.
Ale peach, pomarańcza.
Ty by... Poczekaj. No może, bo on ma taki tyłek, ale...
No dupa, wielka dupa to mi się kojarzy z owcą, nie?
Mhm.
Fagata?
O.
Żadna z odpowiedzi nie jest dobra.
Fagata. Nie, jeszcze nie, jeszcze.
A nie, co?
Nie można się głośno zastanawiać, miałeś już pięć sekund.
Aha, ja myślę, że to w myślach mówię.
Podpowiem, to jest dużo prostsze pod kątem tego, jaka jest symbolika tego owocu
Co? Właśnie brzoskwinia, ty, ale nie wiem.
i nawiązanie do nazwy pewnego twórcy.
Julia Żugaj. No bo ona też
Brzoskwinia, Julia Żugaj.
lubi pomarańczowy.
<laughs>
Ustalmy, tak? To jest pupa, tak? Ta emotka.
No, wiadomo, to jest
Wiadomo.
Wielka dupa, wiesz o co chodzi. Aha, Igi.
uniwersalny język.
Uniwersalny język pupy.
Tak.
No.
Z kim się kojarzy pupa? Z dupy?
O.
A z dupy, Jezu.
Ja pierdzielę.
Brawo! Brawo! O to chodzi.
A.
I uwaga,
Jak było z dupy, to powinien dać taką pięść. On zawsze miał taką pięść z dupy w każdym odcinku. I wtedy bym wiedział, a nie, że dali tylko brzoskwinie.
ostatnie.
Dziewczyna, dwa psy i serduszko. Julia Żugaj.
Albo wyrób.
On cały czas klika, on pierwszy kliknie.
Julia Żugaj.
Dobrze.
Dobra, git.
Tak.
Ten pomarańczowy mi tak podsunąłeś w tym poprzednim.
sześć cztery. Przechodzimy do rundy drugiej. W rundzie drugiej będą się pojawiać jakieś wycinki z Instagramów y, znanych.
Teraz mi się uda.
Oj, to też będzie mocne, bo ja, ja w ogóle praktycznie w ogóle nie, nikogo nie obserwuję na Instagramie, więc nie wiem.
Pierwszy ten lepszy i oczywiście musi być dobra odpowiedź.
To jest yy, Wojtek Gola.
Byłem pierwszy. Rezi w Chorwacji.
Nie.
Freeze. No to...
Też nie. Odsłaniamy.
Ej, dobra, zgad! Ej, nie wiem, ja nigdy nie widziałem tego zdjęcia, naprawdę. Uwierzcie mi.
O G.
Okej, no.
Polski gigaczat. Wojtek Gola.
Później bym do Wojtka doszedł. W sensie...
<laughs>
Późno byś do niego doszedł.
W sensie, tak.
A, to rozumiem.
Także tak, dobra.
Każdy ma swoje gusta. Przechodzimy do następnej
To jest jakaś dziewczyna, poczekajcie, poczekajcie. To jest yy, Julia Żugaj.
postaci. Uwaga.
To jest to pole, gdzie Marcin Dubiel z psem chodził i przepraszał, że to jest...
Właśnie tak myślałem, że jest ta Grażyna od Buddy.
I to może być ten pies.
Ale nie wiem.
Ja wiem, kto to jest chyba.
Nie, to jest kobieta. Wersow.
Tak?
Tak?
Odsłońmy.
Serio, to jest wers?
Brawo.
To jest Wersow? Faktycznie, bo chmurka i ta bibułka, czy jak ona się tam nazywa.
No, to ten drugi pies.
Co jest?
Dobra, dawaj.
Nawet dwa psy.
To jest Łatwo Gang.
Kto to jest?
Ja wiem. A są tylko youtuberzy i influencerzy, czy ogólnie ludzie?
Influencerzy.
Raczej nie.
Wygląda jak raper, biorąc pod uwagę jego pozę.
No właśnie też chciałem rapera jakiegoś strzelić. Po co podpowiadam?
Mm.
Kiwali chłopak.
Ty wiesz, kto to jest? Że się śmiejesz? Czy co?
Kojarzę, no.
Mogę ja?
Dawaj, ja nie wiem. Ja nie...
Tyszka.
Dobrze.
Naprawdę?
Wyczułem po tonie głosu.
To jest Tyszka?
Ja, o to chodzi.
Aha.
<laughs> Dwa punkty w tej rundzie.
Bardzo ładne zdjęcie, Mikołaj.
Dziękuję, starałem się bardzo.
Dobra.
To jest yy, Gargamel. Nie, czekajcie, to nie jest Gargamel. To jest ten. Yy, ma srebrny przycisk, więc sto tysięcy subów na pewno musi mieć. To jest Enigma.
Shop
I faktycznie może być prawo Marcina.
demaskuje?
Wiedziałem.
O!
Brawo.
A znasz go w ogóle?
<laughs> Nie.
<laughs> Dwa, jeden dla Oj Wojtka.
Przepraszam, szopa.
Następna postać.
To jest yy, S W D, czekajcie. Wie.
No teraz chyba ja, teraz już chyba ja, teraz już chyba ja.
No to jest takie easy. Dawaj, to jest easy.
Rezi?
Nie pomyślałbym. No wow.
<laughs>
Ej, dobra, miałem mówić, że Rezi, ale coś mi się nie zgadzało i... A,
Nie wiem, kto wybierał to zdjęcie, kurna.
Następna.
Wiem, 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 ja...
Mogę ja czy ja?
No kto...
Ja.
Siema, Okser.
O, był pierwszy.
Ale powiedzmy
To jest ten Patec, wariatec.
razem, ja też wiem.
Patec, wariatec.
No powiedzmy, powie, powiedzmy ty.
No, nieźle wam wyszło. <laughs>
Dobra.
Sobie.
To jest Książulo.
Ja, ja, ja. Powiedzcie, że ja teraz. No książulo.
No był, był. Dobrze.
Jedzenie.
Ja myślę, że go faworyzujesz, no.
Nie, akurat przy jednym wcześniej to ciebie faworyzowałem.
Tak, no.
Dzięki, dzięki.
Przy patecu, nie?
<laughs> Cztery do dwóch.
Dobra.
To jest y, ten Jaś Dobrowski.
To jest na bank chłopak. I na bank na desce surfingowej, a nie, to jest kobieta.
Czy nie? Dla mnie to jest chłopak.
Stary.
Chłopak, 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 chłopak.
Z ginekomastią chłopak.
Co?
Tak wygląda. Niebieski awatar, totalnie nie wiem, kto to może być taki niebieski.
Ja już mam pomysł.
Sheo?
Kostek król.
Dobrze.
A.
Myślałem, że ten Kostek, tylko to jest ten ziomek kurwa z Gen Z.
Dawaj.
Uwaga.
To jest Marcysia.
Monika Kociołek. Poznaję po czerwonych włosach.
O kurwa.
Tak. To nie Michał Wiśniewski.
Ja bym nie rozpoznał. Już finito. Runda trzecia, pierwszy film. Zobaczymy, kto był waszym idolem.
To zamknijmy oczy.
Tak, zamknij. I otwórz buzię.
<laughs> Kolacja przed świętami.
Polacy przed świętami.
Marcin Dubiel.
No to kto to jest niby?
No, e, ja już teraz?
No, kurwa, mus, muszę wygrać tą
Głosu nie słyszałem właśnie.
No cóż.
rundę.
A jak on... E, Naruciak.
Nie.
Dawaj.
Rezi.
Nie.
Remek.
Dawaj,
Już nie możesz tak robić.
<laughs> Rezi, Remek.
teraz mi, teraz mi.
<laughs>
Aha.
Idzie Kowalska do galerii handlowej.
Dobra, Marcin Dubiel.
Cio, cio!
Obczaja promocję. Hm.
Oj!
No wiadomo, no.
Dubiel?
Polacy przed świętami są jak Polacy przed wakacjami, czyli cebula jak zawsze.
Dobrze.
<laughs>
Ło, muszę to obejrzeć dzisiaj. Nie obejrzałem chyba tego odcinka Marcina Dubiela.
Przed snem.
Siemanko.
To jest ten, kurde, ten od kuchni. Siemanko, witam w mojej kuchni. Ale jak on się nazywał? Jak on ma? Kocham gotować, tak?
Witamy w mojej
Pierwszy byłem. Siemanko, witam w mojej kuchni. To jest kanał P I sto, czyli Kocham Gotować.
A jest!
Witamy w mojej kuchni. Dzisiaj przyrządzimy koktajl z krewetek.
Koktajl.
Myślę, że to było z dwadzieścia lat temu, tak szczerze, tak ten czas płynie.
dwa zero w tej rundzie dla ciebie. No. Nie podpal się.
To wolny kraj Minecraft.
To jest blowek.
Nie, nie.
A nie, czekaj, Rezi to gada teraz. Rezi blowek.
O kurna, to jest Minecraft i jestem ja w ogóle, ale to najprawdopodobniej jest w ogóle Survival Jungle Island z Rezim, to jest Rezigiusz.
Ty byłeś pierwszy. No widzimy.
No.
Przepraszam, Rezi Play Games wtedy. I to jest naprawdę jego pierwszy film na kanale Rezigiusz? <laughs> Pierwszy?
Czy się wybił na tobie?
Nie, bo on miał dziesięć kanałów, bo miał problem z AdSense'em, więc to jest dziesiąty kanał jego.
A.
Ale to fajne, bardzo miłe. Pozdrawiamy Remka.
Pamiętam kiedyś Minecraft na modach był u Reziego, albo te Minecrafty, takie zajebiste te serie były.
Remek, zaproś mnie kiedyś do sabotażysty, proszę.
Nie zaprosił cię?
<laughs>
Nie.
O.
Nie lubią się.
Może, może zrobią taką samą ekipę, wiecie. Mandzio, Blowek, Rezi, Stew.
To odpadłeś. W drugim odcinku, nie?
Cześć ludzie, z tej strony.
Pamiętam, że kiedyś tak, tak lubiłem Reziego, że kiedyś nawet miałem, miałem chyba taki nick Pawix Play Games. Był kiedyś chyba właśnie Rezi Play Games i ja mówię, kurde, no jaki sobie nick wymyślić? O, no to dobra, to Pawix Play Games będzie, nie?
Witam ponownie w mojej serii Wyprawa
To jest Karolek dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze za czasów, kiedy go oglądałem, to jest Amnezja, y, Amnezja jakaś tam.
po Krochmal.
Siema, łóżeczko.
Wiesz?
No, mów pierwszy, prosto.
Karolek dziewięćdziesiąt pięć.
Cześć ludzie, z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt
I jeszcze jak miał długie włosy, ale to był taki kozak. Ja pamiętam, że no, od najmniejszych liczb oglądałem Karolka, no a teraz już nie oglądam. <laughs> Tak, to wtedy, tak, no, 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 to wtedy tak, tak.
pięć. Witam ponownie w mojej serii Wyprawa po Krochmal.
Coś ty w życiu nie wiedziałem.
<laughs> Prawa po Krochmal. Ale on kozacko wyglądał.
Jak Wiedźmin.
No właśnie, to sam chciałem powiedzieć. cztery zero. Jak na razie totalna dominacja.
Cześć, ja jestem...
Cześć, ja jestem, yy, to jest ten, pięć sposobów na.
To jest...
Sajfan.
Cześć, ja jestem...
Faktycznie, to jest ten z ciekawostkami z fizyki. To jest chyba jakiś tam brat czy kuzyn tego Adbustera? Coś takiego było kiedyś.
Taras, a to jest Sajfan i zaczynamy kolejny odcinek.
A skąd to
Zawsze mi się oni kojarzyli, że oni są jakimiś braćmi albo kuzynami.
wiedziałeś? Po koszuli?
Ja chyba tak, jakoś skojarzyłem.
No masz honorowy
Uwaga.
I co?
punkt.
I można jeden cztery przegrywać?
jeden cztery.
Ostatnio siedzimy
To jest pierwszy ten kanał Książula jeszcze, jak rybim okiem nagrywał i robił wtedy właśnie content, żeby uszu nie było widać.
sobie u
Wiem!
Ja wiem, ja pierwszy.
Był pierwszy.
Byłem pierwszy chyba.
Ja byłem pierwszy.
To jest Szymon Kolorowy Vlog, teraz znany jako Książulo.
Ja nie wiem.
Ostatnio siedzimy sobie u mnie, wiecie, spokojnie, parę osób.
Nie wiedziałem.
<laughs> Jak on wyglądał bez kitu!
Dobrze.
A jako ciekawostkę opowiem wam, że ja kiedyś robiłem mu miniaturki na kanał sto lat temu.
Tak?
Co jest?
Się ziomkowaliśmy. I siedzieliśmy na Sky- Skype'ie i ten, i poprosiłem o miniaturki.
Co ty gadasz?
No,
Serio?
Wow!
tam mogę być winna grosika. Nie wiem, czy on to zmienił, czy nie, ale to byli czasy, no.
To jest pierwszy film Freeza z Rolek. No. Nie wiem, jak można tego nie wiedzieć.
Pierwszy.
Freeze.
Dobrze.
Naprawdę? W życiu bym nie wiedział. Dobrze, że
Ja też nie.
Jeszcze wtedy chyba nazywał się Wiśnia, czy coś takiego. Wiśnia Vlog chyba?
ty byłeś pierwszy, bo ja po prostu mówię,
Ja też nie.
<laughs> A.
kurwa, co to za chłop na rol.
A pójdź dalej z ciekawości, bo ja nie wiem, kto to jest.
Jechał na rolkach.
Kurna. Ja już się nie dziwię, że Wersow ten z nim, jak on takie triki robi.
Mocny zadymiarz.
Szacun. pięć, dwa. Robi się ciekawie.
Nie no, muszę wygrać chociaż jedną rundę. No jest...
Spoko, nie Tom.
To jest jeden z pierwszych odcinków Wardęgi.
Dołek był pierwszy.
Korzen San, no to jest film chyba...
Ja wiem.
Tak, Sylwestra Wardęgi.
Esz.
Runda czwarta, piosenki youtuberów.
Ja w piosenki YouTube
Oj, to chyba też dobry, kiedyś słuchałem.
tego nowszego ścierwa to...
Czyli znasz znowu Mambana?
Nie aż tak stary.
No, bo mam bana, no ja pierd... Arara.
No więc właśnie.
A, to jest twoje!
No nie moje, ale na moim kanale, no. No dobra, no.
Nie wie. Nie wiem.
Co trzymajmy?
No tak, no, dawaj.
Proszę. Nie ma szans, że to wiesz, stary.
Daj mi chwilkę.
Ty mądry jesteś? Masz ty rozum i godność człowieka?
No to jest nowe coś, to jest coś nowego. Smoła, książulo, ee, coś tam, coś tam.
Na...
Zaliczam to odpowiedź.
Co to jest to?
Naprawdę?
Zaskoczyłeś mnie bardzo dobrze.
Przecież stare znasz, a nie nowe. To wyszło z tydzień temu.
No.
No to akurat znam.
Myślałem, że to będą jakieś klasyki muzyczne, takie ze starych lat, a to są jakieś nowe D J Limona, Lil K P, nie wiem. Nie wiem.
Mm, Seksmasterka.
<laughs>
Dobra, teraz dla mnie, dawaj.
Fajne.
To jest Monika Kociołek, yy... Kocham Pawixa, tak się nazywa piosenka.
Julia Żugaj?
Bardzo
Kurde! Moja idolka internetowa Julia Żugaj, nie wiedziałem, przepraszam.
Fajne.
dobrze. To jest ta aksamitna barwa głosu właśnie. Ja nie znam tego.
Ale fajny bicik, fajny bit. Taki nie, nawet bym nie pasował, tak bym nie powiedział, że pasuje do Julki. Taki bardziej
O?
Radiówka.
sprośny. No taki, że...
Sprośny. I to jest ten. To jest yy, jakieś ekipowe.
To nie jest moje?
Kojarzę to. Ty, dy, dy.
Du, du, du.
Nie no, nie szklanki, to są youtuberzy.
Du, du.
Nie, czekaj, youtuberzy czy influencerzy?
Dzwoni do mnie trąba, bo to nie jest przyjmujemy YouTube? Ty, tu, tu.
Dobra.
Nie.
To dawaj, dawaj, dawaj.
Musimy puścić dalej.
Słyszałem o to chodzi. Nie, to jest co innego.
Zielone, kurwa, Paliona, serio?
A.
Palion. Zielone, zielone.
Bardzo dobrze.
Można tak było pomyśleć, jak pomyślałem, prawda?
Ty, ty.
Yeah.
Nie jest oczywisty, nie jest oczywisty.
No.
Zgadzam się. Przechodzimy do następnej piosenki.
Yy, to jest chyba właśnie ekipa.
Największy polski crusher, największy.
Ej, może faktycznie być, no.
Czemu się śmiejesz?
O, jest.
No faktycznie, yeah. No to jest ekipa już, to jest całą noc za rowery, para, tyry, to jest to.
Kojarzę ten...
Ekipa.
No.
Właśnie, wiesz co chodzi.
No, no, no. Jak jest ten basik, to po prostu trzeba tam strzelać w krakowskie jakieś tam.
Ta jest. Teraz Mini Mike skacze tam z jachtu.
Jakiego idola?
Trzy, dwa w tej rundzie.
A.
To jest ten. Kocham twoje oczy o tego, jak to się nazywa? D J Tromba. Nie wiem, kurwa, nie wiem. Jakieś łajciorskie to jest.
Dzwoni do mnie trąba bomba. No kto to
Czemu,
No myślałem, że
niby?
czemu znowu czuję ból?
jakiś tylko słucham, jeszcze w międzyczasie klikałem. Mortalcio.
Nie. Ale dobrze.
Mógł, mógł, mógł być, nie?
Poczekaj, poczekaj.
Taki, rozumiem logikę za tym strzałem.
No, że taki, że nie taki pierwszy lepszy, tylko taki, co tą muzykę trochę
Mhm.
Przyjmuj, że Mortalcio kocha po prostu muzykę, dlatego ją.
już tam dubie. No Mortalcio tak chyba jak na youtubera to dobrze to robi, nie?
No.
I sól, tararara, pararara, pam, pa, para, pa, pa, pam. No w ogóle to jest zrobione z jakiejś nuty popularnej.
Już, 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 ile?
Fox gotuje?
Kto to?
No on, on robi muzykę.
<laughs> Taco Hemingway.
Dominik Łupiński, no.
O.
I, a to jest ten syn tego, D J Remo. Ja nie, nie pomyślałbym, nie
Czerwone.
A ty widziałeś?
pomyślałbym.
No wiedziałem, bo mam rozpiskę.
Idę do budy,
Jak, jak właśnie jaką miał? A klocuch, no.
bo tak chciało.
Właśnie, klocuch.
No Klocuch?
Ja pierwszy byłem.
Bardzo dobrze.
Ale ja pierwszy byłem!
No to jest White. Czemu to brzmi jak White i weź tą pracę, zostaw za, jak Kalifornia? Czemu to ten?
Kto to był? Riz, ale poczekaj, on tam z kimś był jeszcze. Przemek Pro?
Dobrze.
Nie wiem.
Kto, co to było niby?
Nie wiem. Ja nie wytrzymuję presji i szybko klikam.
No.
Co ty żeś dał?
Totalnie nie mam pojęcia, nie?
Na, na co? Zobaczymy. Ej, bez kitu może być Natsu, no?
Okej. Czy to nie jest Team X? Natsu? Tego?
No nieźle.
Natsu.
Wow, łóżeczko!
Tę rundę, a więc dwa dwa. Stosunek punktowy się wyrównuje.
Robi się... Uh.
Mówiłem.